Za nami pierwsza kolejka Jeleniogórskiej Ligi Najlepszego Basketu Amatorskiego. W minioną sobotę na hali przy ulicy Morcinka rozegrane zostały cztery mecze inauguracyjnej kolejki J L N B A dwa tysiące siedemnaście. W pierwszym meczu spotkał się zespół amatorów z aresztu śledczego i drużyna No Name. Pomimo braku w podstawowym składzie drużyny A S Amator, ich miejsce zastąpili nowi zawodnicy, których debiut w barwach amatorów znacząco wpłynął na ostateczny wynik tego spotkania. Po zaciętej pierwszej kwarcie meczu, wygranej przez A S Amator przewagą dwóch punktów, druga kwarta była pokazem dobrej obrony i wysokiej skuteczności gospodarzy, co zaowocowało wygraniem przez nich kwarty dziesięciopunktową różnicą. Pozwoliło im to na spokojne kontrolowanie wyniku aż do końca meczu, który zakończył się wynikiem czterdzieści osiem do trzydziestu siedmiu dla zespołu A S Amator. Zdecydowanie najmocniejszym punktem tego zespołu był Radek Suchecki, który zdobył dziewiętnaście punktów i dziewiętnaście zbiórek, do czego dołożył również trzy asysty. Po przeciwnej stronie najwięcej punktów, trzynaście, dla zespołu No Name zdobył Adrian Zachwiej, a na deskach najbardziej wyróżniał się Wolodymyr Krychenko, zdobywca trzynastu zbiórek, w tym aż ośmiu w ataku. W drugim meczu kolejki spotkał się zespół Beniaminka Ligi Age of Aquarius oraz zwycięzca zeszłorocznej edycji J L N B A. Od samego początku zespół Axio przejął inicjatywę celnymi trójkami oraz szybkimi atakami i konsekwentnie powiększał swoją przewagę nad zespołem, który dopiero co rozpoczął zmagania w ligach amatorskich. Pomimo ewidentnej przewagi Axio, zawodnicy Age of Aquarius nie porzucili broni, stawiając silny opór, czego dowodem jest siedemnaście punktów Dawida Sakowicza, dziewięć zbiórek Łukasza Kubika oraz sześć przechwytów Michała Dawiskiba.
W zespole Axio aż trzech zawodników zanotowało double-double, z których najlepiej wypadł Błażej Binek, zdobywca szesnastu punktów i szesnastu zbiórek. Ostatecznie spotkanie zakończyło się wynikiem sześćdziesiąt cztery do czterdziestu trzech dla zespołu Axyo kropka P L. W kolejnym meczu spotkały się drużyny Matadors oraz Znicz Team. Gospodarz tego spotkania to drużyna występująca już od kilku lat na parkietach jeleniogórskich lig amatorskich. Natomiast Znicz Team to zespół zbudowany z zawodników występujących w różnych zespołach w ubiegłorocznej edycji J L N B A. Początek był pokazem niecelnych rzutów i słabej obrony drużyny Matadors, co wykorzystali goście, konsekwentnie wykańczając kolejne akcje i wygrywając kwartę z przewagą siedmiu punktów. Druga kwarta to wyrównana walka obu zespołów, w której nieznaczną przewagę uzyskali Matadorsi, zmniejszając przewagę do trzech oczek. Druga połowa spotkania to dominacja zawodników gospodarzy, którzy w całej drugiej odsłonie meczu dzięki twardej i agresywnej obronie pozwolili na rzucenie przeciwnikowi jedynie pięciu punktów, z czego wszystkie zostały zdobyte jedynie w trzeciej kwarcie tego spotkania. Wyróżniającym się zawodnikiem w meczu w drużynie Matadors był Jakub Popkowski, zdobywca szesnastu punktów, trzech asyst i dwóch bloków. Dla Znicza natomiast najwięcej punktów, jedenaście, zdobył Łukasz Spyrka, do czego dołożył również sześć zbiórek. Mecz zakończył się ostatecznie wynikiem pięćdziesiąt dwa do dwudziestu ośmiu na rzecz Matadorsów.
W ostatnim spotkaniu kolejki zmierzyły się drużyny Są Gorsi z Dzikimi Knurami, srebrnymi medalistami poprzedniej edycji J L N B A. Dzikie Knury to zespół zawodników grających ze sobą w lidze, jak i poza nią już od dobrych kilku, kilkunastu lat, czego efektem jest świetne zgranie i bardzo dobry team spirit. Można było to zauważyć od samego początku spotkania, co obnażyło braki w zgraniu drużyny Są Gorsi, do której dołączyło w tym sezonie kilku nowych zawodników. Po zaciętej pierwszej kwarcie spotkania, w drugiej odsłonie tego meczu można było dostrzec rozważne i konsekwentne szanowanie piłki przez Dzikie Knury, czego efektem była wygrana pierwsza połowa spotkania różnicą dziesięciu punktów. Trzecia kwarta to próba nadrobienia strat przez zespół Są Gorsi poprzez próbę zabiegania bardziej doświadczonych przeciwników, wykorzystując atut posiadania długiej ławki i dokonując częstych zmian. Dzięki takiej taktyce Są Gorsi byli w stanie wygrać tą odsłonę dziesięć do sześciu. Ostatnia kwarta to pokaz doświadczenia i zgrania dwóch braci, Jakuba i Michała Kudłacików, występujących w zespole Dzikich Knurów, którzy łącznie zdobyli aż dwadzieścia sześć punktów dla swojej drużyny. Ponad połowę punktów zespołu Są Gorsi zdobyli natomiast Jarosław Pyka oraz Piotr Dąbrowski, którzy uzyskali odpowiednio dziewięć i siedem punktów. Po końcowej syrenie na tablicy widniał wynik dwadzieścia sześć do czterdziestu czterech dla gości.